Ale naprawdę niesamowite uczucie biec do końca.
dziesięć dziewięćdziesiąt cztery. W końcu chyba skończą się pytania, kiedy będzie poniżej jedenastu.
Kiedy poniżej jedenastu. <laughs> E, tak, cieszę się bardzo z tego, chociaż e, teraz jest taki moment tego, żebym była troszeczkę poważniejsza, e, bo trzeba udzielić wywiadów, trzeba tutaj wszystko ogarnąć, e, uspokoić się i myślę, że dopiero jak tutaj e, przyjdą moi byli, to będę się z tego cieszyć, bo trenerka już zaliczona, e, ale naprawdę niesamowite uczucie biec do końca, bo dawno nie miałam tego wrażenia, że po prostu biegnę do końca. No i, no i jest niżej jedenastu wreszcie. Niesamowite, no, no, no po prostu niesamowite. Cieszę się niezmiernie. E, ciężka praca e, nie poszła na marne tak naprawdę i mam nadzieję, że też nie będę słyszeć czegoś takiego jak ym, żebym zrobiła wytrzymałość szybkościową, że tego po prostu było za mało. A jak widać, tego było wystarczająco. <laughs> No i no co, no jedziemy dalej.
Często w takich sytuacjach pyta się zawodników, e, czy dotarło to do ciebie, e, co zrobiłeś, zrobiłaś. E, ja mam takie poczucie, że do ciebie na pewno to dotarło, bo ty wiele razy powtarzałaś, że to nie jest pytanie czy, tylko kiedy. I ty powtarzałaś, że spokojnie, ja złamię te jedenaście sekund.
Kiedy?
To jest tak, że ty czekałaś na to już, że byłaś gotowa na to zrobienie tego w tym sezonie?
Szczerze mówiąc, ja byłam gotowa na to nawet w tamtym sezonie, tylko yy, w dwa tysiące dwudziestym drugim hala le- poszła dużo lepiej, ponieważ no bałam się, bałam się jeszcze biegać szybko, bałam się biegać mocno, po prostu no rozcięgno jeszcze nie dawało mi spokoju, a tutaj hala była średnia, no ale dwór, jak widać, pokazuje to, że byłam gotowa i <laughs> jestem gotowa po prostu na więcej, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia, a ja już jestem po prostu głodna tego i mam następny cel jedenaście osiemdziesiąt dziewięć. Kiedy? Nie powiem, bo nie wiem sama, ale no chcę biegać coraz szybciej i to jest naprawdę takie motywujące. Pierwszy raz poniżej tych e, jedenastu, no, no, no widzisz, powtarzam się, ale jestem bardzo szczęśliwa i bardzo się z tego cieszę.
Jakiś specjalny sposób na uczczenie tego? Już sobie pomyślałaś, jak to uczcisz?
Eee, myślę, że zjemy grilla z rodzicami, bo udka czekają, troszeczkę ryżu i do tego fasolka z ogródka od mamy.